To bardzo ważna informacja zarówno już dla uczniów, jak i dla osób nowych. Pamiętajcie, są to klasy na wyższym poziomie. Znam dużo różnych osób, które bierze różne przedmioty A P. Było to naprawdę o wiele przyjemniejsze, niż ja sobie wyobrażałam. Hejka wszystkim, ja jestem Matylda i możliwe, że już to wiecie, ale uczę się od trzech lat w amerykańskiej szkole. Dwa lata uczę się w J D J oraz rok byłam w Stanach na wymianie. I jestem tutaj, by Wam opowiedzieć oczywiście o amerykańskim liceum online. I dzisiaj chciałabym się skupić na czymś, co jest dla wielu osób nieoczywiste, czyli będą to klasy A P. Więc czym w ogóle są te klasy A P? Klasy A P to jest tak zwany Advanced Placement, czyli przedmioty, które są na wyższym poziomie niż te zwykłe. I ten filmik kieruję zarówno do Was, uczniów J D J, ale także do osób, które myślą dopiero o zapisaniu się do szkoły, żebyście wiedzieli, czy jest to coś, co możecie rozważać w przyszłym roku. I odnośnie klas A P, to zrobię z tego taką mini podserię, w której opowiem Wam o różnych rzeczach związanych z tym tematem. Dzisiaj chcę Wam po prostu ogólnie opowiedzieć na temat tego, z czym to się je, jak to wygląda, ale później będę chciała Wam też opowiedzieć o egzaminach A P, czy o moim doświadczeniu personalnym, jak to u mnie wyglądało, bo jestem świeżo co po egzaminach. Także zostańcie ze mną na dłużej i czekajcie na moje nowe filmiki. Klasy A P nie są w standardowym wyborze przedmiotów J D J, ale jest to coś, za-, co możecie sobie dobrać i dodatkowo za to zapłacić, jeśli oczywiście macie do tego kompetencje. Żeby mieć klasy A P, musicie wykazać, że macie wiedzę do tego potrzebną, ponieważ pamiętajcie, są to klasy na wyższym poziomie, takie zbliżone do college'ów. I też warto wspomnieć o tym, że idąc później na studia w Stanach, mając klasę A P, możecie dostać różne kredyty w związku z tym, że je za-, zaliczyliście, zarówno, y, tylko za samą klasę, ale również za egzaminy z tego, co mi było przedstawione. I teraz tak, jakie są klasy A P? To oczywiście możecie sobie zobaczyć w ofercie J D J na ich stronie, bo możliwe, że na przyszły rok coś się zmieni. A ja miałam do wyboru dosyć długą listę przedmiotów. Ja w tym roku brałam trzy przedmioty i uważam, że to jest maks, jaki ktoś powinien sobie brać na rok, ale o moich przedmiotach porozmawiam sobie w innym filmiku. Wybieracie przedmioty A P, czyli po pierwsze, na podstawie poprzednich lat waszej nauki stwierdzacie razem z nauczycielami, że jesteście w stanie wyjść na wyższy poziom. Na przykład przy angielskim, jeśli przez ostatnie parę lat macie świetne oceny i czujecie, że jesteście w stanie wyjść na level wyżej, to jest to jak najbardziej dla Was. A więc jeśli jesteście już dopuszczeni do wzięcia klas A P, to dostajecie oczywiście ten wybór sugerowany na podstawie Waszych ocen, ale oczywiście możecie też porozmawiać i poprosić o coś innego. I pamiętajcie, żeby nie brać za dużo tych klas, bo naprawdę nie dacie rady. I mam tutaj na myśli, że nie dacie rady w tym sensie, że Jest to niepotrzebne przemęczanie się, bo pamiętajcie, że prócz tych przedmiotów macie jeszcze cały rok szkolny do zrobienia i jeśli będziecie chcieli, będziecie pisali egzaminy z tych przedmiotów, za które trzeba dodatkowo zapłacić, więc ja uważam, że lepiej jest wziąć mniej tych przedmiotów na rok, rozłożyć sobie na przykład te A P na parę lat, niż wszystko wcisnąć w jeden rok i po prostu później żałować, że się tyle na siebie wzięło. Jak już jesteście zapisani na wasze przedmioty A P, to bardzo ważna informacja zarówno już dla uczniów, jak i dla osób nowych. Przedmioty A P będą na innej platformie niż reszta waszych przedmiotów. Jeśli jesteście uczniami, to już pewnie jesteście zorientowani, jak wygląda system, gdzie odbywają się lekcje i tak dalej. Ale w tym momencie, kiedy dochodzą Wam klasy A P, dochodzi Wam jeszcze jedna platforma, która jest dosyć łatwa w obsłudze. Jeśli macie z tym problem, możecie odezwać się do pani nauczycielki, która zajmuje się organizacją tego, więc ona może Wam pomóc na przykład przy tym, jak się załącza pliki i tak dalej, czyli coś, z czym ja miałam problemy na samym początku. Ale to był naprawdę tylko taki pierwszy tydzień, gdzie wiecie, próbowałam rozpracować ten system, a później już tak naprawdę nie miałam z tym żadnego problemu i do tej pory nie mam. Z tego, co mi się wydaje, to przedmioty A P mają więcej zadań do zrealizowania niż takie klasyczne przedmioty. Na pewno będziecie bardziej dogłębnie wchodzić w temat i będzie od Was wymagana większa wiedza. Jak na przykład przy angielskim jest bardzo dużo wypracowań albo takich, y, szybkich odpowiedzi, w których trzeba się dobrze odwołać do argumentów. I właśnie takie rzeczy, które teraz opisałam w tych przedmiotach A P są takim standardem. W momencie, kiedy w tych zwykłych klasach na przykład takie dłuższe eseje i inne rzeczy w tym stylu, to jest raczej coś na zakończenie działu, a nie coś, co robicie bez przerwy. Ja najwięcej wypracowań miałam o dziwo na historii Stanów Zjednoczonych, gdzie naprawdę na dział potrafiło być koło dziesięciu jakichś dłuższych prac do zrobienia. Nie jest to coś niemożliwego do zrobienia. Jeśli jesteście na bieżąco z klasą, to naprawdę poradzicie sobie, ale trzeba mieć to po prostu z tyłu głowy, że są to wymagające rzeczy, które przygotowują Cię już tak naprawdę na studia. I to jest to, o czym bym chciała teraz porozmawiać troszkę, a mianowicie to, że klasy A P moim zdaniem są świetnym przygotowaniem na studia. To, że po pierwsze Wy wybieracie sobie ten przedmiot i to, że on jest na większym poziomie niż takie standardowe przedmioty, może Wam dać już takie poczucie studiów troszkę, że uczycie się tak naprawdę tego przedmiotu, który planujecie rozwinąć gdzieś w przyszłości i rzeczywiście wchodzicie bardzo w detale tego przedmiotu. I właśnie to, że wchodzicie tak głęboko w ten przedmiot i że spędzacie z nim tyle czasu, może Wam w głowie stworzyć już pewien taki nawyk studiowania tego przedmiotu i opisywania go, co uważam, że może świetnie rozwinąć Waszą pasję i pomóc Wam w studiach, bo będziecie już o krok dalej od innych osób, bo będziecie mieli po prostu to przygotowanie z klas A P. I wspomniałam wcześniej też o egzaminach, więc tak, można, nie trzeba napisać egzaminy A P, które są pisane w maju, tak jak polskie matury. I po prostu sprawa wygląda tak, że musicie sobie zadzwonić do miejsca, które organizuje te egzaminy. W moim przypadku to była Praga i właśnie tam pojechałam napisać moje egzaminy. Wiem, że też dużo osób jeździ do Niemiec je napisać. Niestety w tym momencie nie ma miejsca, mówię na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, w który można napisać egzaminy A P, ale jestem pewna, że jeśli w końcu otworzy się jakaś placówka, która przyjmuje uczniów do napisania egzaminów A P, to zostaniecie poinformowani o tym przez na przykład student counselor. Więc możecie się oczywiście zapisać na te egzaminy. Pamiętajcie, żeby to zrobić stosunkowo wcześnie, bo zapisy trwają gdzieś do listopada. Później możecie się dalej zapisać, ale będzie to za wyższą opłatą, więc pamiętajcie o tym. Jeśli chodzi o egzaminy, będę chciała Wam o nich powiedzieć trochę więcej w innym filmiku, gdzie skupimy się tylko o egzaminach oraz o tym, jak się na nie przygotować, także do tego tematu wrócimy. Ale jeszcze odnośnie samych przedmiotów, to znam dużo różnych osób, które bierze różne przedmioty A P. Ja biorę, brałam tak naprawdę już, y, bardziej przedmioty humanistyczne, ale znam też takie osoby, co brały, y, czy to chemię, czy biologię. I na przykład wiem, że na chemii, mimo tego, że jest to online, musieli wykonywać eksperymenty, co wydaje mi się naprawdę fajne, że mimo, że fizycznie Was nie ma w klasie, to wciąż jesteście zobowiązani do robienia takich rzeczy. Mi na przykład podobało się na psychologii, bo brałam psychologię, e, że musiałam pisać takie, e, analizy, diagnozy prawie, że różnych pacjentów. Było to naprawdę fajne, bo to też przygotowało mnie do egzaminu, bo coś w tym stylu pojawiło się na egzaminie, więc naprawdę cieszę się, że miałam to doświadczenie. Więc to na tyle, jeśli chodzi o same takie techniczne sprawy. Tak jak przed chwilą wspomniałam, będę chciała również Wam powiedzieć o egzaminach samych w sobie, jak się na nie uczyć. Będę chciała również Wam pokazać, jak wyglądało moje doświadczenie z pisaniem egzaminów, bo było to naprawdę o wiele przyjemniejsze, niż ja sobie wyobrażałam. Więc jeśli też macie jakieś pytania odnośnie tego, to piszcie je w komentarzach. I na dzisiaj to tyle. Cześć!